Siemano widzowie w vlogu, takim w sumie krótszym, ale ciekawym, jedziemy właśnie na studio, jedziemy po ziomala. Pizga jak cholera, widzieliście zresztą przybitki, odpaliła pięknie, chodzi pięknie. Możecie napisać w komentarzu, czy wam się podoba. I co, i lecimy po ziomala.
Jak się trochę ściemni, to kurwa wrzucę sobie, nie?
Dobra. Majne widzowyn, kurwa. Ej, bez kitu, jak się wygiął w ogóle serwis. Co ona? Co to się, <laughs> kurwa, trzeba po krawężniku w ogóle?
Prawie w krawężnik przyjechała.
To się odpierdala, nie? Ty.
A puści?
Co ty, kurwa?
To baba, kurwa.
No, bez kitu. Tym będziesz jeździł.
Nie, ja nie, ja nie jestem Wosia.
Nie? Idziemy na studio, widzowie. Majne widzowyn, idziemy na studio. Ej, co jest, pa?
Łota się.
What the shit?
Ale jazda.
Ej, ale jazda, nie?
A ty co ty machasz tym kurwa patykiem i on się obkręca, czy o co chodzi?
Nie, ręką.
Aha, to nie widziałem, nie widziałem.
<laughs> Co to, aż tak to nie jestem bogaty, żeby sobie tego D J-a kupić, tego.
Myślę, myślałem, że machłeś kurwa i się odwróci.
Nie, nie, nie. Niestety, niestety mnie nie stać na tego gimbala jeszcze, nie?
Jeszcze
Gimbal ma zajebisty ten guzik, nie?
gimbal to jest zajebisty, że stabilizuje kurwa.
No, bez kitu. No w ogóle zajebisty do nagrywania i tak dalej. A wczoraj byliśmy tam, kurwa, tam. U góry.
Na dachu.
Będziecie mieli, w sumie wrzucę tu im zdjęcie, nie? Z Instagrama.
Możesz im rzucić, możesz im rzucić zdjęcie, możesz...
I od razu macie tu nazwę Instagrama Alana i mojego macie tutaj.
Pozdro. Kupujcie ode mnie mix mastering, dobra cena, zajebista jakość.
Bez kitu. W sumie mogę wstawić do filmu taki fragment.
Możesz wstawić, no.
Przed i po, nie? No bo nie pokazujemy tutaj za bardzo <laughs> numerka.
Tajne studio, w tajnym miejscu.
Taj, tajne studio. Tajne miejsce. Klatkę już można pokazać, bo to kurwa klatka jest bez kitu, nie?
Klatki nikt nie zna.
Idziemy po schodach. Ty.
A ten kiep nawet nie jest na studio zapewne.
No pewnie nie, pewnie będziemy musieli jeszcze na mieszkanie wejść.
No. Wbijamy mu na chatę
<clears throat> Normalnie, z kamerą, kurwa, M T V Cribs.
M T V Cribs.
<laughs> Normalnie, opie, mówię ci.
To jest pokój.
Mówię ci.
Jak się żyje?
Jak się żyje, jak się żyje.
Ty, a pamiętasz kiedyś był taki gościu na YouTubie, co youtuberów robił wjazd na chatę? Ja pierdolę.
No, bez kitu. Jack Gadowski.
No.
Jack Gadowski, pamiętasz?
No, nie wchodzę do niego.
M T V Cribs.
Nawet nie, nawet nie pukam widzowie, tylko chodzę.
No, chłopie. No, wiedzieliśmy o tym.
No.
Czekaj. Pa, wiedzieliśmy.
Przychodzi. Jego nie ma nawet.
Chodź, nawet go nie ma.
Nawet go nie ma, rozumiesz to?
Zujczka. Dobra, e, robimy wjazd na pokój.
Gościa nie ma, a numer, numer, numer jest nagrany.
Chłopie, gościa nie ma, robimy mu... Ej, numer jest jakiś, ej, sprawdzamy.
Sprawdzam jego. Sprawdzam ten numer.
Dawaj. Cześć, zapalimy światło.
A to jest ten numer, ja mam do tego numeru dobrać w ogóle.
Serio? A mi się nie chce nic nagrywać na razie nawet.
Zobaczymy, czy dogram do tego problemu.
Zoiczka! Ty content na piesku.
Idzie, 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 idzie.
Halo?
Przywitaj się do vloga.
Halo?
A on do tego gówna dobrać?
<laughs>
Tak. Ale kurwa syf.
Robimy M- M T V Cribs, o, oprowadź kurwa po pokoju, nie? <laughs>
Co ty tu, co ty tu odpierdoliłeś, przepraszam kolego? Co to jest? Ej, nie jest źle.
Co?
Ej, bo z daleka to wygląda, jakbyś na przesterzy nagrywał. No, ale ja ci mówię, ty nie kumasz, bo wiesz, o co w tym chodzi.
Ej, widzieliście? O co?
E, stary, no bo jak masz żyrandol, to jak go podepniesz, nie?
No ale kurwa to się podpina pod kable, a nie pod ten.
Nie, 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 bo to teraz są, bo to nowa, to jest no, nowa technologia teraz.
Co to, to jest technologia Lądka Zdroju? Czy co?
W lądku tak jest tylko, no. Że masz żyrandol i jakby żyrandol na wtyczkę.
Do tego gniazdka.
Ta, no.
A.
I moim zdaniem to, ale mo, moim zdaniem to jest lepiej.
To nie jest normalne, wiecie o tym?
Le, lepiej niż jakbyś miał y, się pierdolić.
Czemu?
No bo to jest łatwiejsze w robocie, stary. Szybciej ci chatę zbudują. Bo tak to tylko pierdolną o kontakt, a tak to muszą się jebać swoimi przewodami, wiesz.
Trzymaj.
Ej, ej, w ogóle ty, w ogóle X D, jaką on historię wymyślił, chłopie, tak z dupy teraz, nie?
Dzięki, stary.
Ja w ogóle nie słyszałem tego.
No, o to chodzi.
No chłopie, to sobie usłyszysz, na ciekawe czy na filmie będzie.
No mu mówię, mówiłem, że jesteś kurwą.
Chyba ty, trzeba by było kanał założyć zamiast podróży na glebie, to reset vlog.
Re reset na glebie.
Reset na glebie.
Reset na glebie.
Reset upadł już na samo.
<laughs> Kolabo, ty, kolabo, reset kropka na glebie.
Re, re, ja mam tylko sto wyświetleń na piosence, już jestem, upadłem.
Bez kitu. Jesteśmy, jesteśmy już.
Już upadłeś, tak?
Już nie nagrywam nigdy, nigdy już nie, nigdy już nie nagram, już nigdy nie nagram numeru, bo mam tylko sto wyświetleń.
Już nie? Już, już nie nagrywasz? Nie? To wbijajcie chociaż lajki na numerze, który macie w opisie i będzie nagrywał.
Nie, nie, już nawet nie dawajcie mi nawet, bo ja już nic nie nagram, nie nagram już nic.
No mówię ci...
Już koniec nagram z karierę.
Przekonasz go, Mati, żeby nagrał?
Nie wiem.
On nie wie nawet. On nie jest.
Ujebałem Monklera.
Jakby...
<laughs> Ty wczoraj...
Ja też, ja też mam ujebanego.
<laughs> O, patrzcie.
Dalej, dalej go nie wyprałem, kurwa.
Patrzcie. Patrzcie.
Ujebany Moncler.
To jest trapstar, stary.
<laughs> Ej, ale to jest pojebane, nie?
Trapstar.
Tylko ja mam czystą kurtkę, o dziwo. O dziwo, bo ja zawsze się też... I dlatego tej białej nie ubieram, bo był już ujebany cały, nie?
Ja, ja stary, już wiesz, stary tak mi odpierdoliło, wiesz, trapstar, stary, zaraz jakiś Rico, Rick Owens.
Ta, bez kitu, nie? I zaraz będzie, hopie...
Ja zaraz się opierdalam na Edgara i się ubieram opium i jestem dumny wtedy, mama dumna będzie.
Ta. Ta. Tylko jeszcze muzę, opium, taką fest rób i będzie...
Jaka na Carsona. Będę słuchał.
Co pierdoli?
Czekaj, kurwa, y, jak leciała ta piosenka? Rick Owens, R D. Jedna noc w, kurwa, w, w, góra dwie.
Jedna noc w Berlinie, góra dwie.
Ta. Góra cztery.
Góra dwie.
Ale Mati <laughs> dobrze wygląda w tej kamerze, nie?
Pa, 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 Walencji. Mati wyszedł z bagna, ma wszystko w Walencji.
Bez kitu. Ale wszystko w Walencji, nie?
Ba, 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 Walencji.
Ty, chłopie.
Pa, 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 Walencji.
Patrzcie, P Z U.
P Z U zareklamuj, kurwa.
<laughs> P Z U agent.
Jeżeli chcecie do P Z U, to tylko u nas, kurwa, nie?
Chłopie. P Z U agent.
Najlepsze P Z U.
Tu agent.
Na ulicy.
W ogóle wiesz, że mój pies jest u fryzjera teraz?
Hmm, hmm, hmm.
Twój pies?
No tutaj.
Tak?
No.
Tutaj?
No tak.
Idziemy?
No zaraz po nią idę.
Dawaj.
Idę zobaczyć, czy mnie jej stary tam nie męczą zaraz.
Bez kitu.
Idziemy na studio.
Jestem ciekaw.
Ogólnie powiem wam widzowie, że, że pewnie jest burdel na studiu.
Jak zawsze, kurwa.
Jak zawsze, ale chociaż będziecie widzieć, jak to naprawdę wygląda.
Nie, to nie ma tutaj sztucznego gówna, to jest, wiesz, prawdziwy trap shit.
No. Tak, no. Także hit jak chuj, nie?
Co ja mam im pokazywać, stary? Jakieś wyłuskane studio z, chór, z chmurkami na suficie, stary, i z zajebistymi panelami akustycznymi?
No bez kitu, nie?
Nie, bo mnie na to nie stać po prostu.
No co ty? Zaraz zobaczycie. Takie wielkie drzwi, to są już wrota, nie? To trzeba napisać studio.
A nawet, a nawet, a nawet jakby mnie było stać i bym zbił ciapkę sobie na biznesie, kurwa, to i tak by te studio wyglądało tak jak teraz, tylko by miało lepszą podłogę i ściany. Eskimos.
Eskimos, bez kitu.
Kurwa.
To są właśnie tajne klucze.
To jest tajne, ta, tajne wejście do tajnego miejsca.
Dobra, dziękuję. Tu jest ciemno jak chuj.
Weź mi zaświeć.
Oj, pardonik. Weź zaśmieć.
Kurwa, to czekaj, ja ci muszę zaświecić. Mordo, a którym telefonem?
Czekaj, już widzę.
Bo nie wiem, który telefon wyciągnąć.
<laughs> Dobra.
Ja już to robię.
Kurwa, ale mogę świecić dalej.
Ja już to robię na wyczucie, człowiek.
Na wyczucie
Dobra, widzowie, wchodzimy na studio.
Jacka Danielsa mogłeś pokazać.
Kurwa. A się...
Ej, patrz, rozjebałeś.
Co rozjebał?
No i znowu rozjebałem.
Przechyl, przechyl do przodu.
Dam przechyl.
O kurwa. No to se przechyl, kurwa, rozjebałeś.
Patrzcie, Ambilight. Patrzcie, Ambilight. Television. Tu są... Pewnie zapytacie, co to w ogóle jest. Ale to jest jego robota.
Co?
To wszystko.
Kartony? No.
No, co to jest?
No to jest yy, przepotężna akustyka.
Wytłumacz widzom. Ten boiler też? Czy tam wodę zbieramy?
Nie, boiler nie.
Ta, bo tam wodę i se zlewamy po prostu, żeby się napić.
Ja wodę, to ja kurwa jako czajnik używam, wiesz?
A, okej, okej.
Mordo. No.
Zobaczmy, co jest kurwa odpalone.
No to pewnie kurwa Gothic.
Patrzymy. O.
Snoop Dogg nie mógł zapłacić za obiad.
Snu... Co jest?
Przejebane. Ej, Snoop Dogg nie mógł zapłacić za obiad? Nie, kurwa, niesamowite.
Pojebane, nie?
Ej, no szczerze. Pa, Vin Diesel zmarł. Nie jakiś Van der.
No ogólnie na te studio nie jest jakieś kurwa za duże, nie?
<laughs> W wyszukiwarce Google jest kurwa.
<laughs> A, to już wiadomo, od kogo się Mati uczył.
Stary, ty masz to w sobie. Zobacz tego maila od razu, kurwa.
To płynie w krwi, w żyłach.
Przecież ty masz tu maila, gówniak.
Ale patrzcie, jakie bogactwo.
Nie, chyba.
Street osiem. To jest bogactwo, nie?
Ty pokaż lepiej, na czym po pierwsze są monitory, to po pierwsze.
Tak, to dwa papiery.
Ale co lepsze, na czym stoi biurko.
No właśnie. Podliszki.
O, patrz.
Kurwa nas. Co?
Yy, pozwolenie przywrócenie dostępu została zatwierdzona.
Patrzcie, no syf trochę jest. Ale nie martwcie się, posprzątamy.
Aby przywrócić konto, musimy jak najszybciej się zalogować i zweryfikować.
Bo w środę jest y, ciekawy gość, albo w czwartek.
O kurwa, to dawaj szybko.
Więc musimy posprzątać. Będzie trochę czyściej. I też będzie z tego vlog, fajny vlog, taki, że czekajcie.
Co?
My zabieramy się do roboty, jakieś przebiteczki wam zrobimy.
Z czego im zrobić przebitki?
Jak siedzimy.
Z...
To wypipkaj.
To wypiwkam, no.
To po prostu wypipkaj, stary.
Bez kitu.
Z tego nie zrobisz przebitki, kurwa.
Mo tak. Możecie się tylko domyślać, co to jest za biznes?
I zacenzuruj mi, stary, usta, żeby nikt nie wyczytał z ust.
Tak, tak, będzie cenzura i będziecie mogli się tylko domyślać, nie?
Bo to, stary, jeszcze...
Będziecie się mogli tylko domyślać.
Zobaczcie, mam e- e-papieros Barbie.
Nie pokazuję tego.
Czemu nie pokazujesz? Na YouTubie można.
Można? A to, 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 patrzcie, Barbie.
Można, na YouTubie wszystko jest legalne. Barbie. Przecież, stary, na YouTubie na klipach palą, kurwa, blanty wyjebane.
W sumie tak. A Mati, a Mati...
To co ja pierdolę?
No, także widzowie, za niedługo przebiteczki i później się do was jeszcze odezwę.
No co ty żeś odjebał?
No nic, przecież pierwszy raz weryfikuję,
Mamy parę rzeczy do ogarnięcia, także my się zabieramy za
To na
kurwa.
robotę i co?
telefonie się zaloguj, na kompie się zaloguj.
Za niedługo się widzimy.
O, jest koda.
Siemano! Cześć! Cześć, psiaki. Koduś, koduś, do środka.
No, ale wracaj do środka.
Wchodź, wchodź, wchodź. No wchodźcie, kurwa!
No kurwa, jak mam przejść przez ciebie?
Kurwa, łby.
Co tam, kurwa, co tam?
No cześć, cześć. Jezusie, zmiażdżył go.
Kurwa, chłop jakiś wybrany, nie?
Koduś, no już.
Chłopie, czemu to stoi tak blisko?
Ła! Ogólnie widzowie, takie główne tematy, które chciałem właśnie przegadać z wami. To przede wszystkim, czy taki format wam siedzi, vlogowy. Jest to trochę z mojego życia, trochę wam pokazałem studia, takiego zalążka, troszkę garażu i
I w tym miejscu muszę was zatrzymać, ponieważ nagranie z garażu zostało ucięte, ponieważ było za dużo widać terenówki, a blur na całym ekranie myślę, że nie fajnie by wyglądał. Ale już niedługo się pojawią odcinki z tej serii, także pozdro. W sumie tylko tyle chciałem powiedzieć. Dzięki wielkie za oglądanie.
tak dalej, bo z garażu będzie kozacka seria z budowy grubego projektu terenówki, także czekajcie, bo warto. A na studiu będą też grube kontenty. W środę albo w czwartek przyjeżdża gość specjalny, także też będzie ciekawie. Jeszcze wszystko jest w trakcie uzgadniania, także mam nadzieję, że wam się spodoba. I pewnie znacie tą personę, ale no zobaczycie. I co? No naprawdę, jeżeli wam się takie coś podoba, trochę krótszy vlog, taki bardziej treściwy, żebyście zobaczyli coś niż zbędnego pieprzenia, chyba że chcecie dłuższe filmiki, a więcej gadania o wszystkim po kolei, co robię i tak dalej, bez pomijania tych właśnie rzeczy takich codziennych, na przykład no sklep czy coś, to piszcie komentarza. Ja wam dziękuję bardzo za oglądanie. To był pierwszy vlog po przerwie, będziemy go nazywać jako odcinek pierwszy, bo według mnie po takiej przerwie to totalnie inna seria i tak dalej, dużo się pozmieniało, więc co? Ja dziękuję bardzo wam za oglądanie, trzymajcie się, strzałeczka.